O, dobra, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Ja, czyli Filip Spichalski. Mój brat sobie założył kanał, czyli Kox InviZimals, tak, czy jakoś to tam szło.
Otworzymy sobie blister z Biedronki inviZimals.
Tak, inviZimals. No i zachęcamy was do subskrybowania tego kanału. Ja mu będę w tym pomagał. Otworzymy sobie go, ten blister. Czekajcie, ja otworzę i zaraz wracam. Dobra, zrobimy taki szybki unboxing, bo nie mamy pamięci. Dobra, saszetki 4 i kartą specjalną jest wydanie specjalne.
Mam! Powtórka.
Powtórka Borysa mówi. No ja tych kart nie zbieram, no ale to już jest nieważne.
No i
Zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem, przepraszam. No i co? Saszetki. Borysek, jak będę miał więcej pamięci, to będziesz ty otwierał.
pamięci. Wow!
Dobra.
Nie mam!
Ściana ognia. Venom Web.
Mam.
Karta diamentowa, Tiger Shark.
Nie mam! Nie mam.
Płomień ochronny, to jest metal.
Nie mam.
Chupacabra i Pessi.
Nie mam.
Ja nie będę tak czytał po angielsku, jak to ma być, bo naprawdę spieszymy się.
Bo to nie są polskie karty.
Hammer Sharp, Kalk of Ator, jakiś tam coś tam.
Nie mam, mam. Tego mam. Tego chyba mam, no tego mam.
Złota karta Xue Hu.
Raczej. Tego nie.
Decyzja Scotta.
Tego nie mam.
Pessi i Shisoku.
Tego też nie mam.
Dobra, powinniśmy zdążyć z tymi saszetkami. Dobra, BR, coś tam, coś tam.
Nie mam. Nie mam. Nie mam. Nie mam.
Możecie czytać sami. O, karta srebrna, chyba tak.
Mam. Mam ją. Nie mam.
I banz. Dobra, i ostatnia saszetka. Dobra.
Nie mam.
Energetyczne zęby. <laughs> Kula ognia.
Mam.
Karta metalowa Ocelot, jakiś tak, jakoś tak to idzie.
Nie mam. Mam.
Fala uderzeniowa, brat, bat i jakieś coś tam, tarcza jakaś.
Nie mam.
Dobra, to był taki krótki filmik. Naprawdę zapraszam do subskrybowania tego kanału. Ja będę mu pomagał, tak, bo uczy się. No i dzięki. Pa.